Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać Brawla. Skąd przepraszam, że wy nie będziecie widzieć, ale jakoś zagramy, zobaczcie. Wchodzę tutaj. Wchodzę. Siema. Wchodzę, wchodzę, a się nie dochodzę. Tutaj. Siema, wchodzę. U, S, D, X, U, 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 S, D, X, U. Je.
Czy jeżeli nie masz pieniędzy, to będziesz gorszym graczem w Stumble Guys? To brzmi naprawdę okropnie, ale dzisiaj udowodnimy, że chyba jest to prawda. Jeżeli nie masz pieniędzy, to tej mapy w Stumble Guys nie przejdziesz, a przynajmniej tak twierdzi jej twórca. Widzowie, to jest szalenie nieuczciwe, ale dzisiaj zobaczymy, czy jest to prawda. Popatrzcie na to, nie da się tutaj wskoczyć. Natomiast używając emotki piłki, czy zrobimy to? Oj, no dobrze, drugie podejście robimy sobie tak.
No i tak się prezentuje mój odcinek. Sorry, że to nie ja nagrywam, ale nie umiem. Ja jestem jestem standardowy.
Niesamowicie ciekawie wygląda ten projekt, bo jeszcze nigdy nie graliśmy takiej mapki.
Zobaczcie.